Aby zwrócić uwagę niemieckiego strzelca wyborowego, radziecki snajper potrząsnął pustą puszką na sznurku przy oknie, a gdy przeciwnik dał się nabrać, natychmiast go unieszkodliwił. Zmienił pozycję i podniósł hełm na innym karabinie, ale Niemcy już nie dali się oszukać. Gdy tylko wyszedł na zewnątrz, został zauważony i otoczony, więc chwycił 8-metrową linę, zeskoczył z trzeciego piętra, po czym przygotował sprytną pułapkę, w którą wszedł jeden z żołnierzy. Następnie, używając odbicia w lustrze, wyeliminował kolejnych trzech snajperów, otwierając drogę dla głównego oddziału. Niemcy jednak odpowiedzieli moździerzami i karabinami maszynowymi, więc radziecki strzelec błyskawicznie zneutralizował operatorów i obserwatorów, aż ostatnia pozycja ogniowa upadła. Gdy wojska ruszyły do ataku, Niemcy zaczęli rozpuszczać fałszywe informacje, by zwabić elitarny zespół snajperski Moonlighta. Zespół wszedł w zasadzkę, ale Moonlight tym razem nie brał udziału w akcji. Niemcy, przekonani o sukcesie, ponownie zastawili pułapkę, nie wiedząc, że to oni są obserwowani. Moonlight zrobił prosty palnik z waty i wódki, podgrzał dwie naboje jako przynętę i w tym czasie po kolei unieszkodliwił trzech ukrytych snajperów. Jednego przez odbicie w szkle, drugiego dzięki sprytnemu manewrowi z hełmem, a trzeciego używając worka ziemniaków jako zmyłki. Gdy niemiecki oficer spanikował i wezwał wsparcie, Moonlight zniknął, zostawiając tylko dwa podgrzane naboje cicho tykające w pustych górach.